Ważne starcia na szczycie i w dolnych rejonach tabeli, piękne gole oraz interwencje bramkarzy. Zapraszamy na Flesz dwunastej kolejki Fogo Futsal Ekstraklasy. W ośmiu ligowych meczach rozegranych w sobotę i niedzielę obejrzeliśmy aż pięćdziesiąt jeden bramek. Który z wyników był największą niespodzianką? Podziel się z nami swoim typem w komentarzu i przenosimy się do Wrocławia. W starciu Beniaminków obie drużyny od razu ruszyły do ataku. Po upływie zaledwie sześciu minut Jaksan Śląsk Wrocław prowadził z Futsalem Świecie dwa do jednego i taki rezultat utrzymał się do przerwy. Po zmianie stron do siatki trafiały już wyłącznie Pantery. Wpierw do wyrównania doprowadził Jakub Wiśniewski, a w końcówce dwa gole Krzysztofa Elsnera i jeden Piotra Kaczkowskiego zapewniły gościom trzy punkty.
Elsner!
Świadkami ciekawego spotkania byli kibice zgromadzeni w bocheńskiej hali. W pierwszej minucie wynik otworzył Sylla, jednak legioniści nie cieszyli się zbyt długo, bo raptem pięć minut później było już dwa do jednego dla B S F-u. Głównie dzięki dobrej postawie Kabalsety. Obaj rywale udali się do szatni przy wyniku dwa do dwóch po golu Storożuka. Druga połowa także nie zawiodła oczekiwań fanów. Przez moment na prowadzenie wysunął się zespół z Bochni, po czym to Legia odpowiedziała dwiema bramkami. Ostatecznie jednak B S F uratował jeden punkt przez samobójcze trafienie Możejki.
Bardzo ciężkie spotkanie. Po pierwsze, okej, dwie drużyny z dołu tabeli, ale dla mnie poziom momentami, nie przez całe spotkanie, ale momentami był bardzo wysoki. Bardzo ciężko graliśmy w sześciu zawodników, dzisiaj czasami w siedmiu wchodził Artek z Wojtkiem, młodzi zawodnicy trochę bez doświadczenia, pomagali nam, ale cieszy to, że wytrzymaliśmy fizycznie to spotkanie.
Zdobywamy punkt tutaj na ciężkim terenie w Bochni, mimo że oni też mają swoje problemy w tym sezonie, tak samo zresztą jak my. To mecz takiej walki, wydaje mi się, który momentami no, po prostu był taką próbą charakterów.
Mecz bez większej historii w Łodzi. Już na samym starcie spotkania preludium do tego, co można było oglądać w kolejnych minutach, zafundował Widzewowi Vinicius Teixeira. Na półmetku tablica wskazywała wynik sześć do zera dla rozpędzonego Piasta, który po przerwie dołożył jeszcze pięć goli, samemu tracąc zaledwie jedną bramkę.
Jest honorowa.
Ciekawie zapowiadało się spotkanie w Sierakowicach. Wemet F C chciał utrzymać status niepokonanego we własnej hali, a zadanie to starał się utrudnić A Z S U S Katowice. Ku uciesze kibiców z Kaszub ich ulubieńcy rozegrali dobre zawody, pięciokrotnie pokonując bramkarza rywali oraz utrzymując przy tym czyste konto. Mecz z dwoma golami zakończył niezawodny Brian Mera. Wędrujemy do Komprachcic, gdzie opolskie Tygrysy zmierzyły się z pniewskimi Czerwonymi Smokami. W tym starciu trudno było wskazać faworyta i potwierdzenie tej tezy zobaczyliśmy na boisku. Najpierw nieco bliżej zwycięstwa byli gospodarze, którzy otworzyli wynik w dziewiątej minucie, ale dość prędko goście wyszli na prowadzenie. Przy obu trafieniach dla Red Dragons udział brał efektywny w tym sezonie Aleksander Kozak. Na początku drugiej połowy Wadym Iwanow znalazł drogę do bramki, a później obu klubom brakowało skuteczności i mecz zakończył się podziałem punktów.
To jest któryś mecz z kolei, gdzie wychodzimy na prowadzenie, a potem oddajemy inicjatywę, a co za tym idzie, tracimy bramki i to nie jedną, tylko seriami, tak jak dzisiaj.
Eee, mnie bar- martwi bardziej, że znowu tracimy bramkę po stałym fragmencie gry. To jest już kolejny mecz chyba z rzędu nawet, gdzie trzeci albo czwarty, gdzie gdzieś z autu czy z rożnego tracimy te bramki.
Myślę, że tak połowicznie i w jedną, i w drugą stronę, gdyż yy, wiedzieliśmy, że Dreman tutaj ma swoje problemy i czuliśmy, że możemy tutaj po prostu wygrać, mimo że wiemy, że jest tu ciężki teren. E, tym bardziej, że myślę, że z tych dwóch bramek, które straciliśmy, no można było ich uniknąć, gdzieś wynikały one z jakichś tam błędów indywidualnych, które gdzieś pewnie nie, nie powinny się przydarzyć.
W pierwszym z dwóch niedzielnych hitów kolejki Texom Eurobus Przemyśl pokazał prawdziwą moc. Lider rozgrywek zrewanżował się rekordowi Bielsko-Biała za porażkę w ćwierćfinale fazy play-off sprzed kilku miesięcy. W premierowych dwudziestu minutach gry gole dla Eurobusu strzelił ukraiński tercet Fareniuk, Szwed, Semenczenko, a po przerwie kropkę nad i postawił swoim dubletem Santosz.
Blokują to dośrodkowanie gospodarze i to jest gol na pięć do zera.
To nie był wymarzony debiut trenera Andrzeja Szłapy na ławce Ruchu Chorzów. Jego podopieczni mieli spore problemy z nieźle dysponowanym F C Reiter Toruń. Gospodarzy do triumfu poprowadzili Remigiusz Spychalski i Maciej Jankowski, którzy łącznie strzelili aż cztery gole. Chorzowian stać było wyłącznie na honorową bramkę Daniela Wojtyny. Końcowy wynik pięć do jednego dla Torunian.
Dzisiaj wygraliśmy z jednego boku, bo musieliśmy, ale rywal, rywal myślę, że do jakiegoś e, czasu czynił opór, opór taki dosyć mocny.
Ta bramka na trzy jeden gdzieś tam spowodowała to, że bardziej uwierzyliśmy i gdzieś to był ten moment, że graliśmy nieźle. Mieliśmy swoje sytuacje i tak gdzieś wydawało się, że, że to jest kwestia czasu, kiedy strzelimy drugą bramkę. Niestety po błędzie własnym tracimy na cztery jeden i gdzieś to powietrze z nas, z nas uszło.
Creme de la creme na zamknięcie dwunastej serii spotkań. Po wygranych z Eurobusem i Piastem G I Ma Lepszy Leszno chciała ustrzelić hat-tricka, jakim byłoby zwycięstwo nad Konstraktem Lubawa. Wynik meczu otworzył Serhii Małyszko, później nadzieję na dobry wynik przywrócił lubawianom Kacper Sendlewski. Finalnie kluczem dla losów spotkania okazała się końcowa część pierwszej połowy, trafienia Jakuba Konkola i ponownie Małyszki dały gospodarzom nieco oddechu. W drugiej odsłonie spotkania bramek nie oglądaliśmy, a na wyróżnienie swoimi interwencjami zasłużył Antti Koivumaki.
Tutaj przyjezdni.
Spójrzmy na to, co czeka nas w trzynastej kolejce ligowej. Dajcie znać, za kogo będziecie trzymać kciuki. Paweł Jonik, dziękuję i do usłyszenia.